Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was u nas w poniedziałek, u Was pewnie w piątkowym <laughs> vlogu. Dzisiaj teoretycznie umawiałam się z Alą, że pojedziemy do takiej sali zabaw dla dzieci, tylko że my z Rożkiem jesteśmy trochę przeziębieni i nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zobaczymy, jak się będziemy czuć później, no bo Ala jeszcze pewnie śpi. Jest przed dziesiątą, idziemy do piekarni, ponieważ skończył nam się chlebek, plus kupimy sobie jakieś bułeczki na lepszy humorek. Byliśmy w piekarni, kupiliśmy chlebek. Ja robię też ustowy update. Chciałabym powiedzieć, że wydaje mi się, że z nich już zeszła opuchlizna. Ewentualnie jeszcze się tam trochę wygoją, no bo minęły trzy dni. Znaczy dzisiaj trzeci, trzeci dzień się zaczyna. Ja robiłam też je wieczorem, więc w sumie to dopiero raz, dwie doby. No, trze- trzecia doba jest teraz. Um, no wydaje mi się, że one już takie zostaną. Może lekko jeszcze zejdzie ta górna warga, bo mm, w dolnej już nie mam takiego uczucia twardości, a w górnej jeszcze trochę tak, więc e, zobaczymy. Natomiast e, generalnie, jeśli mi się zagoją te małe tutaj e, czerwone kropeczki od ukłuć, e, no i ten siniaczek, który mi się zrobił, to myślę, że będzie w porządku. W przyszłym tygodniu, jak już będę miała pewność, że te usta się zagoiły, to planuję nagrać osobny film o tym, o tym, jak to wyglądało, właśnie pokazać zdjęcia przed, po i w trakcie gojenia, powiedzieć szerzej o kosztach, o tym, jak to wygląda. Bo tak jak mówiłam w poprzednim vlogu, albo dwa vlogi temu, w tym vlogu, w którym robiłam usta, mówiłam, że właśnie szukałam na YouTubie takich treści i mało jest takich rzeczy, więc myślę, że chciałabym nagrać takie moje pierwsze wrażenie właśnie po pierwszych ustach. Roch ma polar i bluzę, bo nie mogliśmy znaleźć kurtki, i nową czapkę od babci. Tak. Tak wieje, że cieszę się, że ta czapka ma opcję jakby odwinięcia, bo wieje mi w uszy i, i sobie ją odwinęłam. Wyglądam pewnie dość śmiesznie, ale przynajmniej jest mi ciepło.
Wyszliśmy z domu. Um, powiedziałam Ali, że jedziemy, na, jedziemy o trzynastej, a nie o dwunastej tym razem. A i cieszę się, że to zrobiłam, bo na chillu sobie wszystko zdążyłam ogarnąć, zdążyłam się pomalować nawet. A co prawda nie zdążyłam myć włosów, no ale po coś stworzyli suchy szampon. <laughs> Więc tak, e, idziemy na autobus. Na spokojnie, mamy dziesięć minut jeszcze zapasu, więc e, no, w końcu mogę właśnie tak spokojnie iść. Zaszliśmy jeszcze do Żabki po piciu, mamy nadal dużo czasu, w sensie pięć minut. E, przechodzimy przez pasy e, i ja już sobie nawet nie zdejmuję maseczki, bo nie chcę naruszać sobie tego kolczyka. E, za każdym razem jak zdejmuję i zakładam, to zahaczam, więc, mm, więc już nawet nie zdejmuję, bo zaraz będziemy wsiadać do autobusu. No i odezwiemy się później, pewnie jak już zobaczymy się z Alą. Pokaż kolczyki.
Mu- mucha mi do nosa wleciała.
Ala się znowu okalecza tutaj. Ej, jakie śmieszne!
Zrobiłam.
To są takie jak ja mam w nosie.
Bo te są większe, no, bo oni zrobiły większe, żeby mogła sobie też większe kolczyki włożyć. I tutaj też mam. Czy ty cały czas nagrywasz te zachody słońca?
Tak, było bardzo ładne słoneczko jest. O Boże, ale pięknie wyszłaś. Znaczy słoneczko pięknie świeciło na ciebie. Wow, oddaliłam, jest takie rybie oko. Orunia Górna.
Po co ty tyle tego nagrywasz?
Byliśmy w forum Siusiu. Idziemy na autobus. W ogóle w tej sali zabaw, na której byłyśmy, było napisane nie toaleta, tylko siusiarnia. I nadal, nadal tego nie rozumiem, jakby. Jest takie słowo w ogóle? Ktoś tak mówi? Jest już zimno. Powiedziałam, jest już zimno i włączyło mi się Siri. Um, jest już zimno. Jak możecie zobaczyć, zachodzi słońce, więc my wracamy do domku. Um, za dziesięć minut mamy autobus, ale już pojechała. I pewnie się odezwę później. Roch dzisiaj na szczęście nie spał za długo, bo wczoraj spał mi dwie godziny od, osiemnastej, od szesnastej do osiemnastej. I później mam problem z uspaniem go, bo spać o dwudziestej drugiej trzydzieści dopiero. Eee, więc mam nadzieję, że dzisiaj, jeśli spał tylko pół godzinki, to szybciej pójdzie spać na noc. Eee, chcę w to wierzyć. Więc na pewno wam dam znać, bo pewnie odezwę się dopiero właśnie jak zaśnie. Roszek w przedszkolu, a ja w końcu mam czas, żeby posprzątać. Mamy naprawdę straszny bałagan. Przez cały tydzień Roch był ze mną. Moich rodziców nawet nie było przez ostatnie trzy dni, więc nie miałam komu zawieźć go chociażby na chwilę, żeby właśnie sobie posprzątać, bo w przedszkolu nie był, ponieważ był przeziębiony. Teraz już jest lepiej, więc zdecydowałam się go puścić. No i mam w końcu te trzy godziny, żeby tutaj ogarnąć, bo naprawdę jest ciężko i e, cieszę się, że mogę posprzątać. Jak jest w przedszkolu, na szczęście pracy dużo nie mam, tylko sobie tam podpisuję na maile, e, jeśli zdążę. Montuję wczorajszego vloga, w sensie wczorajszy dzień tego vloga. Zauważyłam, że w ogóle się z wami wczoraj nie pożegnałam, w sensie nie powiedziałam nic, jak wróciłam do domu, czyli typowo mówię, że się odezwę, a się nie odzywam. No i chciałam wam powiedzieć, że Roch wczoraj poszedł o dwudziestej drugiej spać, więc ja już po prostu nie byłam w stanie się odezwać. Od razu, prawie od razu poszłam po prostu z nim. I no, i, i dlatego się nie odezwałam. Myślę, że to mnie usprawiedliwia. Generalnie Roch ostatnio chodzi spać tak koło piętnastej, szesnastej nawet. No i jest czternasta, nawet chyba nie. I zasnął, w sensie ja poszłam z nim na spacer i tak stwierdziłam, że wow, jak grzecznie siedzi, bo on przeważnie nie chce raczej jechać w wózku. I idę, śpiewam sobie, <laughs> mam dzisiaj dobry humor. No i patrzę, on śpi, więc wracam do domku i chyba nagram w takim razie jakiś film, bo jest ładna pogoda. I wykorzystam to słońce.
Wróciłam do domku, byłam jeszcze na dole u rodziców e, zrobić zdjęcie do pewnej kampanii, ponieważ potrzebowałam ich pomocy. E, siadam do laptopa i właśnie będę wysyłać. Ostatnio dużo na vlogach mówię o pracy. Ale poza pracą w sumie mało się u mnie dzieje. E, no i jeszcze chciałam wam powiedzieć, że zapytałam na story, gdzie kupię stacjonarnie w Gdańsku kulodrom, bo chciałam kupić Rochowi na Dzień Chłopaka. E, I ktoś mi napisał, że ma do sprzedania, więc e, odkupię od jednej z was. E, I bardzo się cieszę z tego powodu, mm, bo dzisiaj już zostanie wysłany do nas. Roszek wrócił, e, tak jak wiecie, z przedszkola. Ja wtedy chyba ostatni raz się odzywałam. Później byliśmy na dworku, na placu zabaw, na spacerku i teraz poszedł właśnie z moim tatą na boisko, bo mój tata powiedział, że dawno e, z nim nigdzie nie chodził, więc chętnie go weźmie. E, I ja sobie muszę znowu posprzątać, bo było super czysto posprzątane i znowu jest porozrzucane, bo przyszedł mały brój. E, no. Hej, hej, Roch poszedł spać, jest po dwudziestej drugiej znowu, więc ja już idę spać, żegnam się z wami i dziękuję, że byliście ze mną w tym vlogu. Do zobaczenia w poniedziałek. Pa, pa!